Ostatnio opowiadałam Wam, czym tak właściwie jest kompost, a dziś pokażę Wam, kiedy i jak go stosować.
Po pierwsze, sadzenie roślin. Jeśli sadzisz coś nowego, kwiaty, warzywa, drzewka czy krzewy i chcesz, żeby rosły zdrowo, bez chemii, kompost to strzał w dziesiątkę. To naturalny nawóz z roślin dla roślin. Wystarczy wymieszać go z ziemią w proporcji 1 do 3 i gotowe. Po drugie, ściółkowanie. Rozsyp cienką warstwę kompostu wokół roślin, na przykład na rabatach, pod krzakami owocowymi, w warzywniku. Większe grudki możesz rozkruszyć w dłoniach. Taka warstwa około 3 cm zatrzymuje wilgoć, poprawia strukturę gleby i wygląda super, bo EKOkompost od KRONEN ma piękny, ciemny kolor, więc daje fajny efekt dekoracyjny. Po trzecie, regeneracja gleby. Masz miejsce, gdzie nic nie chce rosnąć? To oznacza, że masz wyjałowioną glebę i musisz ją użyźnić. Rozsyp kompost, a następnie przekop glebę, aby wszystko połączyć. I w końcu trawnik. Tak, kompost działa też świetnie na trawnikach. Po wertykulacji albo napowietrzeniu wystarczy rozsypać cienką warstwę, a potem wysiać nasiona. Efekt? Gęsta, zielona i zdrowa trawa. EKOkompost od KRONEN jest gotowy do użycia. Po prostu mieszasz z podłożem albo rozrzucasz i gotowe. Pamiętaj tylko, żeby zawsze pracować w rękawiczkach ochronnych. To ważne przy każdej pracy ogrodowej.
To co? Spróbujecie? Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku. Pa!